Naszym zadaniem jako biura pośrednictwa pracy jest jak najlepsze zaprezentowanie Cię jak najszerszej grupie pracodawców. Temu służy dobrze nagrana wizytówka multimedialna, która z pewnością zwiększy atrakcyjność Twojego C V. Aby zrobić to z głową, warto poświęcić najbliższych kilka minut na zapoznanie się z tą krótką prezentacją, gdzie
Christian
oraz pokażą nam, jak to zrobić.
Georg.
Jeśli chcesz zobaczyć, jak poradzili sobie z tym inni, wejdź na naszą stronę JobHydePark lub odwiedź nasz kanał JobHydePark na YouTube. W poniższej prezentacji pokażemy również, jakich sytuacji z pewnością unikać przy nagrywaniu wizytówki multimedialnej. Pamiętaj o odpowiednim wyglądzie i miejscu. Jeśli znalazłeś już odpowiednie miejsce do nagrania, proponuję zastanowić się, co chcesz o sobie powiedzieć pracodawcy. Proszę wydrukować i odpowiedzieć na przygotowane przez nas pytania. Scenariusz wizytówki multimedialnej. Pamiętaj, że na nagranie masz maksymalnie dwie minuty. Autoprezentacja. Aby uatrakcyjnić Twoją wizytówkę, możesz na przykład zaprezentować się w miejscu, które ma związek z wykonywaną przez Ciebie pracą. Twoja pomysłowość jest tutaj mile widziana.
Okay, Herr Meier, dann bis nächste Woche Mittwoch. Ich bereite alles vor. Gut, auf Wiederhören.
W prezentacji proszę nie podawać swojego nazwiska, wieku, numeru telefonu, maila oraz żadnych innych danych kontaktowych.
Hallo, ich bin Georg, ich bin Industriekaufmann und Versicherungsfachmann.
Hallo, ich heiße Christian und ich bin Projektentwickler.
Kompetencje, doświadczenie, edukacja.
An der I T-Branche fasziniert mich der hohe Grad an Innovation, die schnelle Veränderung und vor allem äh, die Möglichkeit, stets kreative Lösungen für große... Naja, machen wir doch mal. <clears throat>
No właśnie, powolutku. Dokładnie przemyśl i wcześniej zapisz, co chcesz o sobie powiedzieć. Jako ściągę proponuję użyć aktualne C V i skupić się na najistotniejszych punktach Twojego życiorysu. Na przykład przebiegu wykształcenia, karierze zawodowej, doświadczeniu, innych kompetencjach, specjalizacji czy kursach.
Nach meinem Informatikstudium in Konstanz bin ich bei einer großen Softwareentwicklungsfirma am Bodensee als Projektentwickler angestellt worden. Dort habe ich während fünf Jahren viel Erfahrung sammeln können und habe etwa dreißig Projekte betreut. Ich habe in dieser Zeit meine Kenntnisse in C, C plus plus, C Sharp, Java und JavaScript wiederholt unter Beweis stellen können, plus meine Fähigkeit zum Umgang mit diversen Datenbanksystemen.
Samoocena.
Ein neuer Arbeitgeber sollte sich für mich entscheiden, weil ich den gewissen Biss für den Vertrieb mitbringe und dabei stets freundlich zu meinen Kunden bin und sie gerne berate. Meine Stärken sind die Zuverlässigkeit. Wenn ich etwas zusage, dann halte ich es auch zu hundert Prozent ein.
Motywacja.
Ich suche eine neue Herausforderung und würde sehr gerne einmal im Ausland arbeiten. Die Schweiz ist mir dabei aufgrund der hohen Lebensqualität besonders ins Auge gefallen. Daher möchte ich mich nun in Richtung Alpen orientieren.
Oczekiwania.
Ich erwarte ein Jahresgehalt von etwa hunderttausend bis hundertzwanzigtausend Franken. Ferner sollte mir mein Arbeitgeber die Möglichkeit geben, mich stetig fortzubilden.
Proszę zwrócić uwagę na to, aby hałasy w tle nie rozpraszały odbiorcy.
Und meine Gehaltsvorstellungen liegen zwischen fünfundsiebzig und achtzigtausend Schweizer Franken. Meine Erwartungen vom neuen Arbeitgeber sind, dass er sich mir gegenüber loyal verhält. Das kann er natürlich auch von mir erwarten, dass er mir die Möglichkeit gibt, mich zu entwickeln und äh, dass ich zusammen mit meinem Arbeitgeber natürlich äh, die Möglichkeit habe, auch ähm, am Erfolg zu arbeiten und gemeinsam nach vorne zu blicken.
O sobie samym.
Persönlich bin ich gerne an der freien Natur, an der frischen Luft. Mit meiner Partnerin verbringe ich gerne Zeit in den Bergen, beim Wandern beziehungsweise beim Snowboarden und Skifahren. Ähm, als Ausgleich zum Alltag habe ich den Basketball für mich entdeckt, einfach weil ich ein Teamplayer bin, mir dieser Sport unwahrscheinlich ähm, viel Spaß macht und auch unheimlich anstrengend ist und ich mich somit dann zum Ausgleich auspowern kann.
Zgodnie z ustawą o ochronie danych osobowych Twoje dane są chronione, a prezentacje i profil anonimowe i udostępniane pracodawcy tylko za Twoją zgodą po przeprowadzeniu skutecznego procesu rekrutacji. Na początek to wszystko, na co chcieliśmy Ci zwrócić uwagę. Pomyśl, iż właśnie jesteś na rozmowie kwalifikacyjnej, na której chcesz jak najlepiej zaprezentować się pracodawcy. Tutaj nie musisz się jednak denerwować. Wizytówkę po nagraniu możesz oglądnąć. Jeśli nie jesteś z niej zadowolony, nagraj ją jeszcze raz, aż będziesz. Dopiero wtedy prześlij ją do weryfikacji. Na koniec zdecyduj się jeszcze, czy Twoja wizytówka będzie również widoczna dla potencjalnych pracodawców na naszym kanale JobHydePark na YouTube. Pamiętaj jednak o następujących najważniejszych punktach. Indywidualne podejście i fantazja są mile widziane. Zastanów się nad treścią Twojej wizytówki. Wydrukuj i odpowiedz na przygotowane przez nas pytania. Scenariusz wizytówki multimedialnej. Jako ściągi użyj swojego aktualnego C V. Pamiętaj o odpowiednim wyglądzie i miejscu. Nie podawaj danych osobowych i kontaktowych. Na nagranie swojej wizytówki masz maksymalnie dwie minuty. Jeśli chcesz zobaczyć, jak inni poradzili sobie z nagraniem swojej wizytówki, odwiedź nas na naszym kanale JobHydePark na YouTube bądź śledź nowości na stronie arbeitch kropka p l. Pozostało mi zaprosić Cię do rozpoczęcia poszukiwania pracy w nowej, atrakcyjniejszej i z pewnością skuteczniejszej formie. Powodzenia!